Czołem tepomaniacy. Dziś znowu mam dla Was coś wyjątkowego. Ile razy można to mówić, kiedy codziennie publikuje się nowe przecieki, nowych modeli, nowych kolorystyk i tak dalej. Dzisiaj jest jednak coś wyjątkowego, trochę w innym klimacie niż zawsze, bo nie jest jakiś przeciek. Jest to coś, co stosunkowo rzadko na T P kropka P L jest, a na pewno jest znacznie bardziej interesujące czasami niż nowe modele. Cóż to takiego? To wiadomo, że korki, ale nie byle jakie korki. Jak widzicie, korki samego Pedro z F C Barcelony. Jak zwykle w przypadku takiego piłkarza, którego nieraz śledzimy wpierw na T P kropka P L, później na fanpage'u Tepy Spotting, który gdzieś tam po drodze został otworzony, w jakiś sposób zmodyfikowany w porównaniu do tego, co mamy seryjnie. I jak wiecie, jeśli śledzicie mój fanpage, mam też coś do porównania. Niestety nie jest to ta sama kolorystyka, ale znalazłem, wyciągnąłem ze swoich zbiorów moje własne Superfly dwa. Tutaj powinny być wkładką, o, żeby się ładnie prezentowały. I oczywiście głównym punktem będzie porównanie, jakie są różnice między tymi dwoma modelami. Pierwsza różnica to jest moje czterdzieści siedem i pół. Noga Pedro jest jakaś, no nie wiem, yy, nie ma metki. O, to jest pierwsza wiadomość, nie ma metki od środka, ale myślę, że około czterdzieści, może trzydzieści dziewięć. Tak naprawdę każdy z Was spodziewałby się, że różnic między dwoma modelami będzie mnóstwo. Tak naprawdę nie jest ich aż tyle, ile mogłoby się zdawać, albo ile fantazja by podpowiadała. Poza tym, poza jakimiś takimi e, modyfikacjami czysto technicznymi, no oczywiście trzeba powiedzieć, że jest personalizacja. E, buty robione dla piłkarzy, z tego co my wiemy, przynajmniej z tego co ja wiem, wszystkie są robione w mieście Montebelluna we Włoszech. Tam jest taka mała fabryczka Nike, która specjalizuje się tylko w robieniu korków dla piłkarzy. I takie korki często różnią się, oczywiście mają personalizację według tego, co zawodnicy sobie zażyczą. Są one często szyte na odlewach stóp zawodników, tak żeby od razu pasowały im na stopy. I mają też różne inne zmiany czyniące model seryjny lepszym, lepszym niż tak naprawdę niż to, co my kupujemy w sklepach, ale nie tylko w takiej, na takiej płaszczyźnie zerowej, takiej czysto porównawczej, ale też bardziej dopasowujące cholewki tych butów <clears throat> do tego, jakie różni piłkarze mają wymagania. W historii T P kropka P L mieliśmy już buty tego typu. Mieliśmy buty Lukasa Podolskiego, czyli Adi zero dwa, które też były solidnie zmodyfikowane. Wiele w internecie przewijało się takich butów. Niektórzy tam mają kolekcjonerzy Cristiano Ronaldo, które też znacznie są zmienione w stosunku do tych, <clears throat> które widzimy w sklepie.
A więc jaka jest różnica? Często mówi się o tym, że tego typu buty mają więcej flywire, czyli przynajmniej w Superfly, bo oczywiście w innym modelu nie ma flywire, i tych nylonowych włókien wtopionych tutaj w cholewkę. W przypadku butów Cristiano Ronaldo raz widzieliśmy, że faktycznie that's the case i te buty miały więcej flywire. W przypadku tego modelu zrobionego dla Pedro nie widzimy tego. Tak jak sobie tutaj oglądam, nawet w różnicy pomiędzy dwoma rozmiarami, flywire jest dokładnie tyle samo, nawet jakby policzyć pojedyncze włókna, to tak to wygląda. Yy, Ale są dwie różnice, które widać już na pierwszy rzut oka. Zanim zacznę się wgłębiać w to, co jest wewnątrz, to jeszcze sobie powiemy o tych zewnętrznych. Tymi różnicami są, jeśli spojrzycie na przód buta, to tutaj oczywiście nie mamy nic. Jeśli ktoś zna Superfly dwa, to wie, że nie ma tutaj yy, nic, nic na co warto zwrócić by uwagę. Różnica jest widoczna dopiero, kiedy spojrzeć na buty wykonane dla Pedro. Tak naprawdę, kiedy widziałem inne tego typu buty stworzone dla zawodników, wydawało mi się, że tutaj z przodu też idą włókna flywire. Okazuje się, że nie jest to prawdą. To, co tutaj widzimy, to jest, do końca nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest, bo pierwszy raz coś takiego widzę. Nie za bardzo też jestem w stanie znaleźć takie, mm, jakąś faktyczną poprawę, która by wynikała z tego, że moim zdaniem but jest ten po prostu przeszyty w tym miejscu. Są trzy nici, które idą w poprzek yy, i one są zatopione pod lakierem, który pokrywa cały but. Czy ten lakier nadaje tylko to, że no, but ma swoje kolory i swoje grafiki, czy też jeszcze jest jakiś inny niuans tutaj zawarty, no trudno powiedzieć. Inną różnicą, która na pierwszy rzut oka jest widoczna i którą często analizujemy na T P P L, bo jest ona widoczna również, kiedy zawodnicy grają, kiedy poruszają się po boisku, jest podeszwa. Oczywiście podeszwa stworzona z włókna węglowego. Pierwszą rzeczą, którą widzimy i w sumie jedyną różnicą jest senstot, a raczej jego brak. W oryginalnych Superfly dwa widzimy, że są te dwa kołki, które jakoś marketingowo były pozycjonowane. Miały one jakiś swój cel. W butach wykonanych dla zawodnika tego nie ma. Można by powiedzieć, że jest to podeszwa od... Właśnie, wielu z Was mówiło, że jest to podeszwa od Superfly jeden, ale to nie do końca jest prawda. Przyniosłem ze sobą Superfly jeden, żeby pokazać Wam, że tak nie jest. Yy, według mnie, jeśli spojrzeć tutaj, to jest to dokładnie ta sama podeszwa w wielu szczegółach. Jedyną różnicą są właśnie podmienione te dwa kołki. Nie jestem Wam w stanie powiedzieć, chociaż myślę, że będzie to prawda i z dużą dozą prawdopodobieństwa yy, mogę uznać, że nie pomylę się, jeśli to powiem, że jest to w pewnym sensie podeszwa od yy, Vapor siedem. Niestety nie, ma, nie mam Vapor siedem, bo kiedy były Superfly dwa, to ten Vapor był taki trochę, yy, przepraszam, Vapor osiem. Te Superfly dwa był taki, yy, no tak jakby najgorszy w historii Vaporów. Yy, dużo stracił na tym, że Superfly się pojawiło, yy, dlatego no w kolekcji nie mam, ale wydaje mi się, że układ kołków jest taki sam. I ktoś powie, że przecież podeszwa yy, w Vaporze szóstce była z włókna szklanego. Dokładnie, ale powiedzmy sobie, przypomnijmy, że podeszwa składa się z tak jakby z dwóch części. Jest płytka z włókna węglowego i są przyklejone plastikowe elementy. I tak samo dokładnie mamy w Superfly cztery, które teraz są na rynku. Jest płytka i jest na nią przyklejony plastik, na którym mamy konfigurację kołków. Yy, także tutaj wydaje mi się, że jest po prostu taka sama dokładnie płytka z włókna węglowego, natomiast płytka plastikowa z kołkami jest taka, jaka była stosowana w Vapor siedem. Wszystkie te różnice zobaczycie sobie na osobnych filmikach, które wkomponuję w to, co mówię, i będzie to z bliska pokazane dokładnie te różnice. Będzie też sobie można porównać do tych wspomnianych Vapor siedem, Vapor sześć, przepraszam, ciągle mi się myli, według, według mnie z których pochodzi ta jedna z płytek, ta plastikowa, która pokrywa włókno węglowe. Mamy więc to przeszycie z przodu, mamy płytkę, zobaczmy, co leży wewnątrz. Jak pamiętacie, kiedyś mieliśmy buty, o, to też jest fajny akcent w historii T P P L, buty należące do, według mnie, stworzone dla Wojciecha Szczęsnego na czas Euro dwa tysiące dwanaście. Były one no, wyjątkowe nie tylko ze względu na to, że były stworzone dla zawodnika, ale były to też Maestri dwa, które w kolorystyce Clash na, na Euro właśnie nie występowały w wersji Elite, czyli nie miały właśnie podeszwy z włókna węglowego. Tamte miały i w ich budowie zauważyliśmy też pewne różnice, na przykład element tutaj w środku buta nie był wcale przeznaczony dla Maestri, tylko był zaczerpnięty właśnie z Superfly, tylko prawdopodobnie z Superfly trzy, bo w trakcie Euro mieliśmy Superfly, nie, mieliśmy już Vapor osiem, Superfly trzy dopiero co wyszło z użycia. Rozwiążemy sobie dwa buty, zobaczymy, co tam w środku słychać. Yy, takie uwagi związane może nie do końca yy, z jakimś porównaniem, tylko z tym w ogóle, co, co zauważyłem patrząc na te buty. Nie było wkładki. A, w ogóle, skąd mam buty? Yy, żeby mieć jasność. Buty wylicytowałem na pewnym serwisie aukcyjnym. Yy, pieniądze ze sprzedaży były przeznaczone na cel charytatywny, więc wyjątkowo fajnie. Yy, zaś się sprzedawało je ktoś związany z fanklubem Barca Polska. Więc pozdrawiam i ściągajcie więcej takich butów.
Będą pieniądze na cel dobroczynny, a ja będę miał materiał. Yy, dobra, o, już fajnie widzę pierwszą różnicę. Dokończę temat, bo zapomniałem. Yy, nie było wkładki, więc podejrzewam, że Pedro ma jakąś swoją własną wkładkę, którą nawet sobie wymienia między modelami. Yy, może ona nawet nie jest Nike, może jest jakiejś innej firmy, która specjalizuje się w tego typu sprzęcie. Widzę fajne rzeczy. Poza tym but ten, tak jak już wspominałem, nie znam rozmiaru, ponieważ nie ma on na języku plakietki świadczącej o tym, jaki byłby to rozmiar. Z jednej strony oczywiście zawodnicy mają szyte te buty na kopytach, na odlewach swoich stóp, ale też myślę, że to jaka cholewka, jeszcze kiedy jest ona rozebrana, kiedy jest materiałem leżącym płasko na stole, to nie jest jakoś indywidualnie dopasowywane, tylko brany jest po prostu najbliższy rozmiar, więc tak czy inaczej na pewno w Nike wiedzą, jaki rozmiar należy wziąć, żeby stworzyć do tego but dla Pedro, dla Ronaldo, dla Neymara, czy jakiegokolwiek, dla Lewego na przykład. Tak czy inaczej samej plakietki nie ma świadczącej o tym, jaki byłby to rozmiar, więc nie wiem. Wszystko, o czym ja będę tutaj mówił, oczywiście zobaczycie na osobnych filmikach, gdzie będzie to na zbliżeniach. Rozsznuruję jeszcze trochę bardziej, żeby było lepiej widać. Ten brak wkładki i brak plakietki świadczącej o tym, jaki to rozmiar, to są jedyne takie różnice, które widzę, które nie są związane bezpośrednio, no tak jakby nie są związane z porównaniem. W środku but jest stworzony oczywiście z takiej głównej płytki i jak już się przyzwyczailiśmy w większości modeli, no szczerze Wam powiem, że nie zaglądam zawsze do środka, bo też nie za bardzo mnie to obchodzi, jak one są zrobione, bo zazwyczaj nie ma to wpływu za bardzo na grę. Przynajmniej nie zagłębiam się aż tak bardzo, a jak wiecie, zagłębiam się w korki dość mocno, więc to jest naprawdę, musi być jakieś marginalne. O, fajnie. W moich Superfly mamy tutaj z przodu taką płytkę, na której jest nawet napisane Superfly dwanaście, czyli model i rozmiar Superfly dwa dwanaście. U Pedro a też mamy Superfly dwa sześć, czyli Pedro ma szóstkę w rozmiarze U K. Nie wiem z głowy, co to jest szóstka U K, ale w artykule, o, w artykule, w którym będzie umieszczony ten filmik, jeśli weszliście do YouTube'a, to link jest w opisie. Powiemy sobie, co to za rozmiar, jaki rozmiar ma Pedro. Płytki są takie same, poza tym, że kiedy mamy kołki Sendstud, to te płytki są, są przedziurawione. I kołek jest, pewnie tutaj nie zobaczycie, zobaczycie na filmiku, który już montuję. Kołki idą na wylot i w tej płytce, która tutaj jest, jest taka dziura, przez którą ten kołek wystaje.
Superfly Pedro tego nie ma, no bo nie mamy też korków Sense Stud. Yy, sposób przyszycia jest taki sam, ten ścieg nici, to wszystko wygląda podobnie. No tutaj nie ma za bardzo co porównywać, bo tego typu element byśmy porównywali bardziej porównując buty do podróbek, że nić jakoś idzie tam chaotycznie, słabo jakościowo to wygląda i tak dalej. Wyściełanie wnętrza inne. Pierwsza różnica taka fajna. Wyściełanie wnętrza seryjnie Superfly jest mega śliskie. Absolutnie śliskie. Wyściełanie tego wnętrza jest szorstkie. Jest to inny materiał. Nie takie szorstkie, no bardzo, ale tak jak tam można by to porównać do śliskości takiego syntetyku niepokrytego żadną fakturą, tak tutaj mamy taki typowy materiał. Widzę, jakiś ścieg jest i jest to bardziej szorstkie. No, szorstkie, śliskie, wiadomo jaki ma to wpływ na trzymanie stopy. Myślę, że jest to celowo zrobione, celowa taka modyfikacja. Jeśli na przykład w fabryce by nie mieli jakiegoś materiału, musieli czymś zastąpić, to wiadomo, że wybraliby ten, który jakoś najlepiej sprosta wymaganiom zawodnika w sytuacji, które się pojawiają na boisku, więc mm, ten szorstki materiał jest tutaj jak najbardziej pożądany. I wcześniej mówiłem o tym przeszyciu tutaj idącym w poprzek. Z tego co tu widzę, takie przeszycie mamy również po boku i teraz dopiero jeśli się przypatrzyłem na bok cholewki, to widzę to, że jest tutaj takie same linie jak idą tutaj, idą też faktycznie tutaj po bokach. Są one dużo mniej widoczne przez te nylonowe włókna, ale jeśli spojrzymy sobie do środku, do środka buta, to jak najbardziej widać, no widać, widać po prostu nici. Sami dobrze widzicie, jak jest to poprzeszywane. Szczerze powiedziawszy, no zastanawiam się nad sensem tego przeszywania. Co to daje? Musimy wrócić do tego, powiedzieć, że Superfly były bardzo sztywne. Naprawdę nie był to dobry but. Superfly dwa i yy, dwa i trzy. Jedynki były fajne. Superfly dwa szczególnie był tutaj bardzo sztywny. Zero dopasowywania się do stopy praktycznie. Macając tak te korki, wydaje się, że te Superfly Pedro są miękciejsze. Bardziej miękkie, miękciejsze. Yy, wysokość tego czubka tutaj, yy, oczywiście ja mam większy rozmiar, ale widzimy, że tutaj jest tak nadbudowane. Jest to wyższe.
Natomiast tutaj bardzo szybko schodzi to, jest tylko tutaj czubeczek taki wystający i szybciej schodzi to w kierunku palcy. Wydaje się, że materiał jednak jest trochę inny, jest bardziej cienki, szczególnie zważywszy na to, że biorąc pod uwagę no, właściwości fizyczne i logikę, ten but powinien być. Gdyby były z takich samych materiałów, ten powinien być bardziej elastyczny, no bo mój nacisk rozkłada się na większej powierzchni tutaj. Więc tym bardziej powinienem to czuć. A tutaj mamy materiały praktycznie ze skraju, materiały, rozmiary ze skraju rozmiarówki. I tutaj jest sztywny, a tutaj jest bardziej elastyczny. Więc teza jest taka, że materiał ten jest trochę inny, ale mimo wszystko, gdybym dostał ten but tak normalnie jako seryjny, to stwierdziłbym, że nie jest to nic nadzwyczajnego, więc w jakiś sposób tutaj no, ulepszono ten but, ale moim zdaniem <clears throat> i tak nie jest on taki fajny, no jak powiedzmy Vapor osiem, dziewięć. Nie, nie zagwarantowano tutaj, myślę, piłkarzowi i tak takiej, takiej jakości, jaka mogłaby być. No i zresztą już tak wdając się w takie ciekawostki krajowe, yy, słyszałem gdzieś kiedyś, że kiedy Kuba Błaszczykowski dostał wyczernione ósemki, to pytał się, czy może już w nie je wziąć do meczu i w nich grać. Taka była różnica między Superfly trzy a Vapor osiem. Yy, jak widać, zawodnicy yy, bardzo byli zadowoleni. Yy, czy bardzo? No, byli zadowoleni z przyczepki. Dobra, poza tymi nićmi innych różnic w środku nie widzę i oczywiście z tego, jak wyściełana jest cholewka, też nie. Jeszcze tylko sobie powiemy, kończąc pewien, yy, pewien niuans, mówi się często, że ktoś ma Superfly, tak jest podeszwą taką. Yy, często mówiło się, że zawodnicy mają podeszwę Superfly jeden i tutaj jeszcze wziąłem swoje jedynki, żeby pokazać, że nie do końca jest to prawda. Yy, układ kołków, no można powiedzieć, że podobny, ale jednak widzimy, że są tutaj różnice. Przynajmniej tutaj mamy ten wystający fragment, tutaj go nie mamy. Dziurki w kołkach są innej, innego kształtu. Całkiem prawdopodobne, że któryś z piłkarzy miał Superfly dwa z podeszwą z jedynek, ale that's not the case z Superfly należącymi do Pedro. Dobra. Kolejna fajna ciekawostka na T P P L. A! Uff, taki skarb. Jak zawsze cieszę się, że mogliśmy Wam pokazać. Na pewno w przyszłości, bo są takie plany, będziemy mieli więcej butów zawodników, nawet takich gwiazd gdzieś tam ze światowego topu. Może uda się dorwać jakieś korki do, należące do Messiego czy do Ronaldo właśnie. Tam bajerów jest trochę więcej, czy to dlatego, że są takie strony jak nasza, która, które wychwytują takie, takie rzeczy, więc zawsze robi się te korki jeszcze bardziej zmodyfikowane dla takich zawodników z ewidentnego światowego topu, żeby, żeby gdzieś również w ten sposób ich wyróżniać. No, nie będę się wymądrzał więcej, najlepiej będzie, jak poczekamy sobie, kiedy dorwiemy właśnie takie buty takiego piłkarza.
No nic, kolejna fajna yy, ciekawostka na tepy kropka p l. Obejrzyjcie jeszcze sobie fotki, które gdzieś tam się pojawiają w artykule, w galerii. Dzięki za oglądanie.